Jesteśmy Artur Miśkiewicz, jesteśmy małżeństwem, które prowadzi Studio Treningu Personalnego w Zgierzu.
I Ewa.
Jest to, na, jest to nasze w zasadzie dziecko, które powstało z miłości najpierw do siebie, potem do sportu. E, I tak naprawdę tutaj działamy, tutaj pracujemy, tutaj zarażamy mieszkańców Zgierza i okolic do sportu i do aktywności fizycznej.
No właśnie dobrze powiedziałeś, że mieszkańców Zgierza i okolic, bo to trzeba powiedzieć i fajnie, żeby to wybrzmiało, że naszymi klientami są oczywiście mieszkańcy Zgierza, ale również okolicznych miast i miasteczek i dojeżdżają do nas ludzie z okolic Łodzi, Andrespola, Andrzejowa, kilkadziesiąt kilometrów i to też chyba ma jakieś znaczenie, bo jest tych, bo w ich okolicach na pewno takich miejsc jest, jest wiele, więc z jakichś względów wybierają właśnie nas.
Jesteśmy miłośnikami sportu. Moja żona uwielbia biegać, uwielbia fitness, ma ze sobą wiele maratonów. Ja jestem pięciokrotnym mistrzem Polski w kolarstwie górskim w kategorii Masters. Od dwudziestu jeden lat ścigam się w zawodach. Jest to sport ekstremalny, niestety bardzo często urazowy. Mam niestety za sobą wiele upadków i niestety kontuzji, które przekładają się potem na doświadczenie, które mogę wykorzystywać ze swoimi klientami, bo przychodzą właśnie osoby z kontuzjami, z urazami, w dużej mierze kręgosłupa, szczególnie w czasach pandemii, gdzie jest pozycja siedząca bardzo często spotykana. I to doświadczenie sportowe, prozdrowotne jesteśmy w stanie na tyle mocno tutaj z małżonką wykorzystywać, że mamy mnóstwo ludzi, przychodzą tak naprawdę osoby yy,
No, zajmujące się różnymi zawodami, to tak naprawdę um, to, to ma oczywiście znaczenie, bo, bo często jest tak, że fitness kojarzy się um, tylko i wyłącznie z osobami młodymi, jeszcze aktywnymi. Natomiast spektrum naszych klientów to jest od kategorii wiekowej lat osiem po, po osoby, no, być, które są już seniorami, sześćdziesiąt pięć plus, a nawet, nawet pani Zosia siedemdziesiąt jeden, nie wypominając nikomu wieku.
siedemdziesiąt jest w świetnej formie i pozdrawiam ją serdecznie.
Także tutaj na pewno to spektrum jest bardzo szerokie, natomiast nawiążę jeszcze do, do tej informacji, żeby faktycznie pokazać Wam troszkę, kim jesteśmy, że to, że tak otworzyliśmy, po prostu zdecydowaliśmy się na to, że otwieramy studio, to nie było taką decyzją spontaniczną i jednorazową, bo kilka lat temu postanowiliśmy tę pasję, którą mamy, czyli, czyli faktycznie bycie aktywnym sport, postanowiliśmy przekuć w kwalifikacje, zdobyliśmy tytuł i dyplomę trenera personalnego. I wcześniej pracowaliśmy w klubie fitness. Artur od początku, ja jeszcze zajmowałam się takim Życiem zawodowym pracowałam w korporacji naście lat i tak naprawdę no, bardzo trudno było podjąć tę ostateczną decyzję, kiedy z tej kariery, powiedzmy, zawodowej stricte zrezygnować i oddać się tylko i wyłącznie pasji. Wiąże to się zawsze z pewnymi, z pewnym ryzykiem, z pewnymi obawami, bo nigdy nie mamy stuprocentowej pewności, czy no, będziemy w stanie jako gospodarstwo domowe z tego po prostu funkcjonować.
Tym bardziej, że jest to pierwsze studio w Zgierzu.
Dokładnie. Dodatkową obawą było to, że takiego miejsca na tamten moment, kiedy żeśmy otwierali studio, nie było kameralnego studia treningu personalnego. Istniały kluby fitness, siłownie, ale stricte miejsce w takim rozumieniu nie, więc byliśmy pionierami, jeśli chodzi o ten tutaj rynek zgierski. No, ale te nasze obawy szybko zostały rozwiane przez naszych wspaniałych klientów, którzy już po roku czasu, dokładnie tak naprawdę nie licząc kilku dni, w rocznicę powstania tego miejsca uhonorowali nas nagrodą, którą otrzymaliśmy. Przedsiębiorcy roku, świadomi w biznesie, głosami mieszkańców zostaliśmy, dostaliśmy główną nagrodę. Także to było dla nas tak ogromne wyróżnienie, dało nam tyle satysfakcji, chyba jeszcze takiego zapału większego do pracy, żeby po prostu wszystkim podziękować za to, jak bardzo nam zaufali.
To był dowód tak naprawdę naszej ciężkiej pracy, naszej e, pracy faktycznej, którą wkładaliśmy, prawidłowej, którą żeśmy przekładali nie tylko mówiąc, ale pokazując, y, pokazując to, że załóżmy moja żona, która trenuje y, dwanaście godzin w pracy i pomiędzy, w przerwie pracy jeszcze idzie biegać na dwanaście kilometrów, ja w tym czasie idę też na rower. Nasi klienci to zauważają i widzą, że jesteśmy pra- y, prawdomówni i tak naprawdę wiarygodni. To się przekłada też na klientów. Tak jak wcześniej wspominałem, moje kontuzje też, które przechodziłem, też jakby byłem w stanie na tyle wrócić do zdrowia, że jestem w stanie trenować, ścigać się na dość wysokim poziomie i pokazuję innym, że w zasadzie nie ma czegoś takiego, że już nie możesz się ruszać, nie możesz być aktywny. Wręcz odwrotnie, trzeba ciężko pracować, systematycznie to robić i gwarantuję Ci, gwarantujemy Ci, że dojdziesz, do, dojdziesz naprawdę do zdrowia i do super formy.